Witam wszystkich. Chcę Wam pokazać nowiutki bar SPLEENE. SPLEENE X bar. Zapakowany tutaj w folijkę. Weźmiemy go stąd. W środku jest instrukcja, jak należy go ustawić, tak zwany setup. Bar jest zapakowany w bardzo fajną torbę. Otwieramy na zameczek tutaj. Bar jest w komplecie, jak widać tutaj, razem z, z leashem. Dodatkowo mamy zapasowy tutaj hook, jeśli nam by coś się z tym tutaj działo. Oczywiście całość jest tutaj zgrabnie zwinięta, zapakowana i przyjemność rozwinięcia pozostawię osobie, która już tutaj sobie to nabędzie i będzie się z tego cieszyła. Tak to wygląda. SPLEENE X bar.